Mistrzowie i nauczyciele, jaki jest przekaz, odczyt na nadchodzącą wiosnę 2023 roku? Na co warto zwrócić uwagę? Z czym popracować? Jakie tematy zgłębić? Wybaczenie niesie ze sobą spokój ducha. Kiedy otwierasz się na przepływ energii miłości, kiedy twoje serce jest gotowe doświadczać w pełni miłości bezwarunkowej, doświadczać w pełni światła płynącego prosto ze źródła, od Stwórcy, wówczas energia wybaczania jest jakby dodatkowym, energetycznym impulsem, który powoduje, że ta miłość nie tylko przepływa przez ciebie, nie tylko wpływa w każdą komórkę twojego ciała, rozświetla ją, ale również ta energia zaczyna jakby tryskać na zewnątrz. To światło jest potężniejsze, mocniejsze, dociera dalej, błyszczy głębiej. Kiedy otwierasz się na wybaczanie, kiedy doświadczasz tej głębi energii wybaczania, kiedy głęboko w swoim sercu czujesz, że nadszedł czas, aby wybaczyć sobie, wówczas zrzucasz z siebie płaszcz energetycznej niezgody, płaszcz energetycznego obciążenia. To jest tak, jakbyś przebiegł maraton i dobiegając do mety odczuwał, jakbyś dostał skrzydeł. Nie czując tych przebiegniętych kilometrów, nie czując bólu mięśni, tylko wręcz przeciwnie, czując, że dotarłeś do mety w pełni sił, doładowany energetycznie. Tak działa energia wybaczania samemu sobie. Kiedy świat budzi się do życia, kiedy wraz z wiosną każda roślina zaczyna wypuszczać pączki, zaczyna się zielenić, zaczyna odżywać, energia wybaczania staje się taką potężną wibracją, która wraz z naturą, z przyrodą rozkwita, pozwala odrodzić się, pozwala odkryć niesamowite, niesamowite pokłady wewnętrznej mocy. Często jest tak, że ludziom najtrudniej wybaczyć jest sobie, ponieważ przytłoczeni tymi wszystkimi epitetami związanymi z tym, co mogło być lepiej, tym, co mogło być wyżej, tym dążeniem do perfekcjonizmu, nie pozwalają zauważyć, że obojętnie w jakiej są energii w danym momencie, dane zadanie wykonane jest ok, wykonane jest dobrze, wykonane jest tak, jak miało być. Kiedy ludzie poddają się działaniu krytykowi wewnętrznemu, ta energia, ta iskra wybaczania sobie staje się takim tylko taką malutką wiązką ognia. Jednak kiedy skupimy swoją uwagę na wnętrzu serca, kiedy każdy człowiek poczuje tą wewnętrzną iskrę mocy wybaczania sobie, pozwoli zrzucić z siebie ten ciężar narzuconych z góry powinności. Wtedy rozświetli się światło zarówno w sercu, jak i w umyśle. Poczuje takie wewnętrzne odpuszczenie sobie tego, co już mu nie służy, tego, co jest tylko obciążeniem, co było tylko obciążeniem. Wybaczenie sobie wyrasta z głębi serca. Kiedy im więcej kochasz siebie, kiedy każdego dnia przesyłasz sobie energię bezwarunkowej miłości, kiedy się przytulasz do siebie, kiedy otulasz się miłością, wewnętrzną miłością do siebie, szanując swoje zdanie, szanując siebie, akceptując siebie w tu i teraz, pozwalając sobie na bycie niedoskonałym w swojej doskonałości, wówczas ta energia wibracji wybaczenia staje się potężniejsza, silniejsza. Rozkwita, rozpala się i dociera do każdego zakamarka ciała, duszy i umysłu. Dlatego warto wykorzystać energię wiosny na rozbudzenie w sobie wibracji wybaczania. Dziękujemy.